My będziemy świętować Dzień Kobiet, który właśnie jeszcze się nie zakończył, bo ciągle mamy weekend. Dlatego wszystko jest o kobiecie, nawet tej takiej dziwnej, ulotnej sprawy duchowej. Ja troszeczkę wrócę na ziemię i opowiem paniom i panom historię kobiety dzielnej, walecznej, odważnej, niezależnej, pięknej, takiej jak każda z nas. A panowie mogą posłuchać, bo wiedzy o kobiecie nigdy za wiele. Zaczniemy od mojej babci. Była cudowną kobietą, artystką, tancerką. Postanowiłam zapisać jej wspomnienia. Otworzyłam blog w internecie, zeskanowałam stare zdjęcia. O, babcia nosiła pióra, kapelusze. Tak ludzie mówią, że to pusta lalka. La belle Madame Lulu z Alei Róż. Zapewne tak, to nie westalka, tancerką jest, to jasne już. O pięknym grzechu cichą baśń szeleści, jedwabna suknia z niezliczonych fałdów. I ma przedziwny czar niewieści, jej drobnej rączki, nóżki kształt. Dyskretna woń kordy żanety, dyskretnych pieszczot przedsmak śle. Dlatego właśnie tę kobietę świat niedyskretny sądzi źle. Madame Lulu ma szyk dessous, piękne brylanty i stroje, żyje bez burz w alei róż, sama lub czasem we dwoje. Główka bez trosk, serce jak wosk i buziak anielsko słodki. Madame Lulu, Przysięgnę tu, jest tylko ofiarą plotki. Bo to my, kobiety, jesteśmy dzielne, waleczne, odporne na ból, wytrwałe, a jednocześnie umysł kobiety stworzony jest do wyższych uczuć. Poezja wymyślona jest po to, aby wielbić wizerunek kobiety. Homer, Szekspir, Mickiewicz takim językiem się do nas przemawia. A mężczyzna, proszę Państwa, mężczyzna to zwierzę. No proszę Pani, niech się Pani strzeże, w pierwszych dniach się na oczach ma bielmo. Potem każdy okaże się szelmą. Mój mąż też był z początku aniołem, cicho szeptał i gruchał pod stołem. Dzisiaj nie ma pretensji. No cóż, taki łobuz jak każdy i już. Najpierw chciał, lecz się bał, nagle padł, potem wstał, wreszcie zrobił się okropnie blady. Wodę pił, potem wył, gumę żuł, trochę pluł, potem robił dziwaczne przysiady. Zgięty w pół wlazł na stół, ryjął coś, w czym miał kość. Zachował się jak to zwierzę. Szklanki zbił w drobny pył, wydał ryk, po czym znikł. Latające zostawił talerze. Szesnaście dań, trzy zupy, cztery mięsa. Na deser zaś melony i arbuzy. A potem noc, pijany puchar szczęścia. Przez jeden rok folwarki poszły dwa. <laughs> Gdzie moja juność? Gdzie mój restaurant? Gdzie te humory? I gdzie wina dzban? Gdzie stary cygan? Gdzie rotmistrza wąs, żarka muzyka? I rozpusty pląs? Gdzie moja juność? Gdzie mój restaurant? Gdzie te szampany i gdzie zmysłów tan? Szlak wszystko trafił, nie zadźwięczysz głów. Z kim tu się napić? A, dno, sierdeńko, dno. Gdzie stary cygan, gdzie rotmistrza wąs, żarka muzyka i rozpusty pląs? Gdzie moja juność, gdzie mój restaurant? Gdzie te szampany i Zmysłów ten szlak wszystko trafi. Nie zadźwięczysz to. Z kim tu się napić? Z wami, serdeńki, z wami. Wypijmy zdrowie. Ale zawsze pamiętajcie, pijemy do dna, serdeńki, do dna.